I just call to Sejm. Wybiorę cię. I just call to Sejm i Senat też. I just call, I just call, I just call to Sejm. I just call to Sejm. Ty jesteś nasz, bo ty z taką fajną minę masz.
Mam lat czterdzieści sześć, jestem działaczem młodzieżowym. No i wczoraj skręciłem sobie nogę.
Aha, i to w związku z tym jaki program masz? Tak.
No, chciałbym się wyleczyć, bo to jednak przeszkadza bardzo.
Tak.
Mhm.
A jakieś dalsze plany? Z kim wiążesz swoje plany? Kogo chciałbyś poprzeć?
No, ze sobą, ze sobą oczywiście.
Nasz kandydat jest wspaniały, oczy mi opowiedziały dwie dziewczyny jak maliny, co też będą głosowały. Laj, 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 laj. Jeszcze raz, laj, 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 laj.
Chciałem powiedzieć, że nasza partia to musi być taki, taki mieć program, żeby w nim był system chrześcijańskich wartości.
No, ale to, to jest może za ogólne, jakiś przykład rzuć.
Właśnie. No, przykład taki mogę rzucić, że żeby wszystkie gołe baby wyciąć.
Ale nie wykluczamy jednocześnie dobrze pojętej pornografii i ochrony dziecka poczętego.
Właśnie, może teraz ja to Państwu wyjaśnię, że e, ciążę można przerywać, naszym zdaniem, ale nie bez przerwy. I nie zimą, bo to więcej energii wychodzi, to, to nie jest korzystne.
Jeszcze raz, laj, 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 laj.